Cześć wszystkim, witam was KrecikIXV i zapraszam na kolejną partyjkę Lola z moim udziałem. Od razu wam powiem, że będzie to dla mnie ważny mecz, ponieważ jeśli go wygram, od razu awansuję do Golda. A jeśli przegram, no cóż, będzie jeszcze jedna szansa. Zobaczymy, jak to wypadnie. Ale mam nadzieję, że w końcu mi się uda wejść do tego Golda, bo już tyle się męczyłem w tym Silver jedynce, że to jest szkoda gadać o tym. Dzisiaj gram Władimirem na midzie, chyba na Elis na to wygląda. No nasz team jaki jest, taki widzicie, w miarę dobry, ich zresztą też. Obydwa teamy mają dość dobre komba ultów. Czy się szybko ładują wszyscy? No nie do końca. Chyba że ja mam lekkiego laga. To często się zdarza. Nie, chyba ja mam laga. Chociaż? No, trzeba chwilę poczekać. Zaraz zobaczymy, jak się ładują. No, szybciej. No i stoi. O nie, dobra, ruszyło w końcu. Ale drawem coś stoi. Chyba trochę jeszcze poczekamy. A nie, dobra, ruszył się. W końcu. Szybciej. Szybciej. Kiedyś najdłużej ile chyba czekałem na rozpoczęcie meczu, to chyba 20 minut Kassadin się ładował. To była masakra. Potem jeszcze chyba 10 minut Awczy chyba poszedł się wysrać. <clears throat> Też bym poszedł. Nie ogarniam, jak można mieć tak wolnego kompa i dalej grać w tą grę. Ludzie są naprawdę cierpliwi. Co by sobie zacząć? Książka. Co to?
Pora na krwawe żniwa.
Słabo. A na co on gra? Konga?
Witaj w Summoner's
Krew we mnie
Okej.
Rift.
zawrzała.
Chyba nawet wolę iść na Wukonga niż Elis.
Kropla do kropli.
Ale Wukong jakoś, nie wiem, postać mi ta nie leży, nie potrafię nim grać. Po prostu nie potrafię nim grać. Jak większość postaci w miarę ogarniam, to Wukonga nie. Chyba nigdy się nim nie nauczę grać porządnie.
Cudownie.
Nie wiem, po prostu mi nie leży ta postać.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Czarną fajna skórka, podoba mi się. Z z płotkiem na AD. Tristana na Dravena. Nie wiem. Nie wiem, jak to wypadnie. Nie orientuję się dokładnie, czym kontrolować Dravena. Zresztą, co to kontry są w ogóle? Najważniejszy jest skill gracza.
Pojawiły się stwory.
Teraz wszyscy muszą wygrać. <clears throat> A, takie gadanie. Ziomki, musimy wygrać, starajcie się, mam promocję. Nie, to jest dla bez sensu, przecież każdy musi wygrywać. Wszyscy są w promocie chyba akurat. Nie, ale to jest bez sensu.
Szklanka jest w połowie pusta.
Ja dawno dość nie grałem Władimirem. <clears throat> Kurde, bym z Cloth Armorem zaczął, gdybym wiedział, że pójdę na topa. No nieważne. Trudno.
Wejdzie mi to w krew.
No, trochę mi laguje. Aj, nie lubię grać na topie. Nie lubię tej linii. No co jest?
Poleje się krew.
Przecież normalnie w miarę FPS-y są. Lol, Elise, no nie. I tak się słapnęli. Co za mędy. Co ona tam?
Niech połączy nas braterstwo krwi.
O, z flaszkiem jeszcze zaczęła. No. Aj. Xin na... Co?
Zaraz mnie krew zaleje.
A, Wukong chyba nie gra. Dżungler na midzie jest.
Szklanka jest w połowie pusta.
No chodź. No mam tym haras, to czemu ja jej nie harasuję? Chyba jedna z lepszych postaci do harasowania Wladimir.
Kropla do kropli.
Lubię nie grać, a tak rzadko nie gram. Przyjemna bardzo postać.
Poleje się krew.
Gdzie? Trochę jej więcej robię. Nie wiem, jakoś. Ja wolę do Elise maksować pierwsze W. Według mnie przydatniejszy skill, mocniejszy.
Zaraz mnie krew zaleje.
A jak ktoś umie grać Elise, to trafi nim zawsze. A już pierwszego pota użyła?
Krew we mnie zawrzała.
Tak szybko?
No, żeby ten Z nie zginął.
Cudownie.
Ciężko się gra na taką postać jak Vladimir.
Pora na krwawe żniwa.
Jednak mam trochę lepszy haras od Elise. Przynajmniej sobie HP mogę zrespić.
Wejdzie mi to w krew.
Wow, fuck, jaki damage. Nie, bariera! Nie, <laughs> jaki fail. Głupia bariera, jak ja nienawidzę tego skilla. Nie.
Przeciwnik pokonany.
Nie no, jednak ma troszkę lepszego bursta ode mnie. Nie, <laughs> nic nie widzieliście. To się nie może powtórzyć.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
Zapomniałem, że jednak Vlad to nie jest postać do early, on na początku damage'a nie robi, to przesadziłem troszkę, nie. Dobra. Zbyt lekkomyślnie to zrobiłem.
Pora na krwawe żniwa.
Co się dzieje na bocie? Tristana ma 33, Brian 28. No, chyba dają radę. Co ten trash? Da miniona.
Zaraz mnie krew zaleje.
Muszę z powrotem na angielski język zmienić Lola. Już trochę dosyć na tego polskiego.
Kropla do kropli.
No mogę sobie A nie, przecież Brian 4, to po co mi warto? No nie, dobra. Trochę ostrożnie grać teraz. I będzie ok. Więcej nie robić takich głupot.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
Zapomniałem, że ma tą barierę nubską. Ja nienawidzę tego skilla. Ile ona ma farmy? Mam 17.
Krew we mnie zawrzała.
Troszkę HP ma. Więcej ode mnie. Ale dalej mamy przeharas.
Poleje się krew.
Chyba zwardowana.
Wejdzie mi to w krew.
Nie, chyba Jarvan to nie wyjdzie. Albo może. Dobra, zniknął.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Szklanka jest w połowie pusta.
Jarvan? Dive? Może? Nie wiem, czy to już nie ma sens. No to dajesz.
Dobra, zginę. Ojej, oj, Jarvan.
Sojusznik pokonany.
A!
Udało ci się zabić wroga.
Ludzie. Ja tu na początku damage'a w ogóle nie ma, to jest masakra.
Chętnie sobie golnę.
Co on powiedział? Chętnie sobie golnę, czy mi się przesłyszało? <laughs> Pierwszy raz to słyszę u Blada. No, nieważne.
Cudownie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Najlepszy jest tekst z Jana. Jak to czas pędzi jak szalony, a mój wujek pędzi bimber. <laughs> Rozwala mnie ten tekst. Czy uda mi się spuszować?
Coś tu przecieka.
Chyba nie. A, już on chciał walnąć. Nie ma głupi turecie.
Wejdzie mi to w krew.
Wukong dalej nie gra. No, to jest wkurzające. Kogoś rozłączy i gra się w 4. Znaczy ja tam szczęśliwy, bo można łatwiej wygrać, ale...
Kropla do kropli.
O, jest, Wukong wrócił. No, nie zaplanował się pająk. Fuck, nie spuszowaliśmy za dużo.
Krew we mnie zawrzała.
On wrócił już.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
No, trzeba teraz ostrożniej. A, fuck.
Przeciwnik pokonany.
No, tak. Nawet... Nieważne.
Zostałeś pokonany.
Nawet tu jej nie walnął, pająka walnął, omega. Dobra, tu... Gdzie jest mask? Tu HP. I wardy. Trzeba już kupić wardy. Kto mnie zabił? Elise czy Xin? Fuck, Elise 3-1. No nie. No, fuck.
Zaraz mnie krew zaleje.
No chyba ginie, bo... O, jeszcze Xin zaś Elise jeszcze wbił. Może zdążę pomóc?
Cudownie.
O, dobra, smoka zrobili. Aj, nie
Sojusznik pokonany.
Pora na krwawe żniwa.
zdążyłem. Kurde, 5 do 4. Nie wykorzystaliśmy tej okazji. No co mam zrobić? Sam się nie będę wbijał. Ludzie, on Xin i tak jest na topie. No, mam Mordredy.
Poleje się krew.
Nie, jak wprowadzili tą maczetę, ja już ani razu jeszcze Wrigla nie złożyłem. No, trzeba go zaraz zabić.
Szklanka jest w połowie pusta.
O, zasmajtował miniona. Gdzie ta Elise? No.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
A, nam idzie.
Zabiję go czy nie? Nie, dobra. Nie będę ryzykował.
Pora na krwawe żniwa.
No co, Elis? Wiem, że tu jesteś. Chyba przesadziła troszkę.
Poleje się.
Nie wiem, co to było z jej strony. Może liczyła, że się Xin wbije, ale... Chodź, Jarvan, chodź, chodź, chodź.
Szklanka jest w połowie.
Jarvan? No. Trafiłem? Trafiłem.
Udało się pokonać wroga.
No. Slow.
Zaraz mnie krew zaleje.
O nie! No. Znowu ta bariera. Ale tym razem udało się. Róża, ładnie to wyszło. Wiedziałem, że się biją. Griderzy.
Chcesz zostać honorowym krwiodawcą?
Nie, żartuję.
Przeciwnik pokonany.
O, no i dobra. Teraz muszę to szybko spuszować. No? Dobra, innego miniona walnąłem z kółka. Nieważne.
Cudownie.
No ja tam bez przesady od razu report Wukong komu. 5 minut tylko nie grał, czy może 7.
Twoja drużyna
Nie, ja nie
Kropla do
zniszczyła wieżę.
reportuję nikogo za to, że miał disconnecta czy coś.
kropli.
No to jest są problem techniczny, to nie zależy od gracza. Też czasem tak miałem, więc znam ten ból.
Nie wybrzydzam, jestem uniwersalnym biologiem.
Mi się wydawało, że się nie nagrywa od ludzi. No, Eli zwróciła. Co tam ma? Maskę swoją.
Przeciwnik pokonany.
Wejdzie mi to w krew.
O, no dobrze, Tristana double kill. <clears throat> Filenda AD carry to jest potężny. Każdy, nie no, support nie filienty to. Filienty support mi się zrobił tylko. Reszta miażdży.
Krew we mnie zawrzała.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mam wrażenie, że się Xin we mnie bije. Jakieś takie głupie przeczucie.
Wejdzie mi to w krew.
Nie, nie będę się zemlał. To nie ma sensu. Jeszcze pewnie Xin się czai w krzakach.
Poleje się krew.
No gdzie ten Xin? Boi się wyjść. A dobra, jest na boku.
Bardzo żylasto.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie, nie w miniona. Och, come on!
Cudownie.
No.
Seryjny zabójca.
Nie wiem, po co był ten pająk, ale dobra. Ja się nie znam może, ja nie umiem grać Elise, nie?
Sojusznik pokonany.
Właśnie, może Elise sobie kupię. W końcu.
Przeciwnik pokonany.
Kropla do kropli.
Sojusznik pokonany.
Chociaż planowanie kupienia postaci, potem i tak się 3 razy zmieni, a potem i tak się kupi jeszcze inną postać.
Pustoszenie!
O, no i go, no, o, Lulu zabiła.
Koniec serii.
Albo nie, uciekła.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
No.
Pora na krwawe żniwa.
Ile Elis ma farmy? Uuu, malutko. Strasznie miernie z tą jej farmą. No, wróciła. No chyba nie.
Krew we mnie zawrzała.
Która to miała level? 9. Nie wykorzystała tego. Że się troszkę sfilowała na początku. Całą maskę od razu? Nie. Nie całą. O, tak. O, tak, tak, tak. Uuu, tak, tak, tak. Już szczęśliwy. <laughs>
Zaraz mnie krew zaleje.
Dobra, idę pomóc na mida. Pingwart. Chyba Pingwart przez K.
Szklanka jest w połowie pusta.
Może ja się nie znam. Zostawcie tego Wukonga w spokoju, ludzie. Ile on ma już? Gdzie on jest? A, 1-1, no. On ma killa. Kiedy?
Kropla do kropli.
Nie skapnąłem się nawet, że on zabił. Ach, dobra, nieważne. O, Elisa wejdzie na mida. A nie, dobra jest. Chyba już mnie na solo nie zjedzie, bo mam prawie 2 razy więcej HP od niej.
Cudownie.
Gięcie pająki. Co? Ktoś idzie do mnie?
Wejdzie mi to w krew.
Przeciwnik pokonany.
O.
Sojusznik pokonany.
Gdzie ta Elise? No ta. Już tak defensywnie gra?
Szklanka jest w połowie pusta.
A, ona damage'a nie robi. O, a. 75 AP ma. Nie za dużo. Wydaje mi się, że nie wykorzystała tego, że zgarnęła sobie trochę kill na początku i źle się złożyła.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
No ale cóż. A, chyba Jarvan ginie. Zabiłbym ją w końcu.
Zaraz mnie krew zaleje.
No ale już nie podchodzi tak.
Krew we mnie zawrzała.
No chodź. Ludzie, jak już defensywnie gra. O, okej. No chodź. No chodź. No.
Poleje się krew.
O, odejdź troszkę od niej. Ludzie, jak ja jej damage robię. To ona jest taka miękka.
No, trzeba puszować.
Ta zniewaga
Przeciwnik pokonany.
Nie chcecie tylko puszować.
krwi wymaga.
No nie, bawić się.
Sojusznik pokonany.
Zabijcie tego Xina.
Przeciwnik pokonany.
No gdzie to jest? Całkiem sobie poszła z moimi linii.
Pora na krwawe żniwa.
Dwa trupy.
Czy w krzakach siedzi? Siedzi w krzakach czy nie siedzi w krzakach? Nie, nie siedzi. A, tu jest.
Wejdzie mi to w krew.
A, już była na respie. Nie zabiję jej, gra zbyt defensywnie. Chociaż się cofa. No chodź. No wejdź w krzaczki, wejdź w krzaczki. A, widzisz mnie.
Pora na krwawe żniwa.
No, głupie miniony, no gdzie. Blokuj.
Kropla do kropli.
No, troszkę mnie bije z tego ku. Co? Co, Jarvan? To się idzie?
Niech połączy nas braterstwo krwi.
Pustoszenie.
No. A, ten damage. Chodź psie.
Poleje się.
Vladziu? Vladziu, Jarvan. Nie! Jesus.
Sojusznik pokonany. Nie do powstrzymania.
<laughs> Ludzie, jak ja nie lubię grać z Jarvanem.
Zaraz mnie krew zaleje.
Nie lubię, po prostu zawsze jak gramy trójki, zawsze pierwszy ban idzie Jarvan, bo ja już to widzę te ulty Jarvana, nie?
Sojusznik pokonany.
Czekam sobie na 100 HP, am Jarvan na helping, zamykają mnie w ulcie z dwoma gościami, przeciwnikami, nie? No i oczywiście zgram. No i znam ten ból. Dlatego nie, nie, nie. Granie z Jarvanem to jest broń... Jarvan to jest broń obosieczna, że się tak wyrażę. Niebezpiecznie jest z nim grać. Co jest tu złożyć? Nie, nie. Coś tam się rozpisali? Group meet? Co?
Krew we mnie zawrzała.
Shall we group? Yep, okej. Dobra, wszyscy mi. Ile ta Elise już ma? U, 3-4, ja miała 3-1. Troszkę już zmiażdżyłem. <sighs> Dobra. Mały falstart.
Cudownie.
Ale już nadrobiłem. Nie, Tristana, ta Elise już nic nie zrobi. Dobra, Elise czyści.
Szklanka jest w połowie pusta.
Trochę mało mam tej farmy. A Elise ma jeszcze mniej. Teraz czemu? Oj, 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 oj. Co się dzieje z Tristaną?
Niech połączy nas braterstwo krwi.
Chyba ginie. Oj, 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 oj.
Sojusznik pokonany.
A tam jest Jarvan. Co ten Jarvan? Skąd on się tam wziął? Oj, Jarvan.
Krew we mnie zawrzała.
Przeciwnik pokonany.
Ach, come on!
Przeciwnik pokonany.
Wykonam czy nie?
Dwa trupy.
Dwa trupy.
Nie, no nie wierzę.
Pora na
Ten Thresh ma double kill.
Unicestwienie.
Nie wiem, co ten Wukong robi. Chyba klon nie trwa aż 5 sekund. Dawać, ja tankuję. Dawać, chłopaki, omega. Zmiana?
Wejdzie mi to w krew.
No. No, no, znowu miałem omega.
Zniszczyła wieżę.
Dobra, wracamy.
Poleje się krew.
Nie. 50 golda. Thresh, zostaw to. Nie, nie używam planu.
Nie wybrzydzę. Jestem uniwersalnym biorcą.
Czasem nie jest za fajnie, jak Thresh rzuca ci latarnię, ale ona wśród minionów, albo po prostu przeciwnicy na nią staną i się nie da wrócić. I taki fail troszkę, że się tak wyrażę.
Zaraz mnie krew zaleje.
O, a. Nie wiem, czy widzieliście to combo Blitz Thresh, nie wiem, czy to jeszcze działa. Jak Thresh rzuca latarnię pod nogi Blitza, Blitz rzuca swojego graba, łapie kogoś i w tym momencie używa latarni.
Kropla do kropli.
No i ten gościu leci przez pół mapy za Blitzem. No prawie pół mapy, ale to jest świetne. Kiedyś na trójce to robiliśmy. No, taki test. Naprawdę działa to nieźle. Z ołtarzu wzięliśmy gościa prawie na bota prawie, żeśmy zaciągnęli gościa.
Cudownie.
Z ołtarza jednego. Tego po prawej. Masakra była. Taki zasięg.
Szklanka jest w połowie pusta.
No tylko, że Thresh i Blitzcrank w jednym teamie to dużo nie robią. O, nie ma Drake'a. No dawaj. Czy on się zaraz pojawia? A, dobra.
Poleje się.
Nieważne, nie ogarnąłem. Dobra. Dawać midem kończ. Baron? No w sumie można. Najwyższy czas.
Bardzo żelazne.
No nie, dawać barona. Zróbmy to i kończmy. No chodźcie już.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
Nie. Nie. No, Jarvan? Idziesz? No. No chodź.
Cudownie.
Zdecydujcie się. No. Jarvan? Combo, combo.
Pokonany.
Szklanka jest w połowie pusta.
Dobra. No nie. No.
Seryjny zabójca.
Tak jest. Najlepszy skill do ksucia. A zresztą nie takiego ksucia, bo sam go prawie zjechałem.
Pora na krwawe żniwa.
Wukong? Co ty robisz, człowieku? Powiedz mi. Zabijasz zera. Nieważne. Myślałem, że jednego już zabiję.
No dobra. A, Elise jeszcze przeżyła.
Kropla do kropli.
No, bo ona się nie wbija prawie. Szczerze mówiąc, to ja nie wiedziałem, co się dzieje w tym teamfighcie, w tych krzakach. Po prostu rzucałem wszystkie skille na ślepo.
Wejdzie mi to w krew.
Ale dobra, nieważne. <laughs> 666 damage'a. Piekło.
Zaraz mnie krew zaleje.
Nie do powstrzymania. Koniec serii.
Nie, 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 nie. Włączy się ode mnie. Co ten trash?
Krew we mnie zawrzała.
Czarwan?
Przeciwnik pokonany.
O,
Przeciwnik pokonany.
o, jej, zdecydowałem.
Legenda.
O, legenda.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
O, tam pobiegł.
Niech połączy nas braterstwo krwi.
Unicestwieni.
Ach, ten Wukong.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Rozbrajają mnie te czasy ich. Znaczy, takich dziwnych niby trolli to ja jeszcze nie widziałem, żeby aż tyle czekać z tym klonem.
Cudownie.
Ale to jest bez sensu. Jak się czeka z klonem, to sekundę, półtora, a nie pięć. To jest bez sensu. Ale dobra, może ja się nie znam. W sumie nie ogarniam tej postaci.
Szklanka jest w połowie pusta.
Dobra.
Seryjny zabójca.
Wukong? Lol, Wukong najlepsze staty w teamie ma. Ok. Zabiję cię?
Nie
Spadaj. <laughs> No co, dajesz, dawaj, nie wbijaj się, co ty? Boisz się, czy co?
Zaraz mnie krew zaleje.
Z! Super. Amk! A!
Przeciwnik pokonany.
Wejdzie mi to w krew.
No ależ Wukonga.
Pustoszenie.
Już myślałem, że to Tristana zabija Dravena. I taki gong. Ale dobra, dopadła Wukonga. To co będzie? O, ładnie.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Będzie steal? Nie, dobra, nie będzie.
Przeciwnik pokonany.
Trzeba szybko ich zabijać. I kończyć. O, leci Elise, leci O.
Pora na krwawe żniwa.
<laughs> O, to ulti Tristany. To się tak zdenerwować.
Krew we mnie zawrzyła.
Kończymy. Nie ma co się bać.
Nie.
Cudownie.
Koniec serii.
Oddychaj.
Nie do powstrzymania.
Lol, turret mnie bije. Ludzie, idziemy, ten turret bije.
Dwa trupy. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przesada trochę? A, lol, lol, lol.
Zaraz mnie krew zaleje.
Unicestwienie.
Trochę jej to chyba nie wyszło. Ej, zaraz wszyscy poginiemy. Tyle hapsami będziemy puszować, to gdzieś nas pozabija.
Walka jest
Nie, nie, żarty.
Unicestwienie.
<laughs> O lol.
Koniec serii.
A nie, zabija za lol.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Gold, gold, gold. Gold, gold, gold.
Przeciwnik pokonany.
Nie! Ginę.
Wejdź
Ku.
Dwa trupy na koncie wroga.
Fuck! No nie! <laughs> No, to było głupie. Lol, 4K golda. Kap, kap, kap.
Trzy trupy na koncie wroga.
Omyk! Nieważne! Nieważne! Nic. Nie! Omk! Co za fial? Fial, tak, fial. Nie fail, fial.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja że Tristana liczył? Nie, co ty Tristana, wracaj. Zaraz załatwimy to całym teamem. Nie, bo takie się jeszcze da przegrać. Miałem kiedyś taką sytuację taką samą jak niebiescy, nie? Wygrałem po pół minucie, po pół godzinie bronienia Nexusa. Więc... Tristana? Nie, oni się widzieli.
Krew we mnie zawrzała.
Tristana. Dobrze. Exhaust. Nie, Tristana. Liczę na ciebie. Tristana! Tristana! Tristana, no! No, no nie! <laughs> Tak jest.
Sojusznik pokonany.
Super. Gold. Gold, nareszcie. Brawo, Tristana.
Zwycięstwo!
O kurde, w końcu ten gold. No dobra, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Emocji chyba nie brakowało. No dobra, do zobaczenia w następnym filmiku. Narka YouTube.